Cześć, tu Artur, Topowa Dycha. W odpowiedzi na wasze życzenie przejrzałem archiwa, biblioteki i starożytne księgi. Dziś przedstawię dziesięć sekretów na temat Illuminati. Ta teczka kryje ich sekrety. Przejrzałem nawet antyczne manuskrypty, żeby poznać prawdę. Oto przed wami dziesięć sekretów Iluminatów. Miejsce dziesiąte. Zakon Templariuszy powstały w celu obrony pielgrzymów w drodze do Ziemi Świętej w roku tysiąc trzysta dwunastym został oskarżony o herezję i czczenie diabła. Członków zakonu spalono na stosach, jednak duża część ich skarbów zaginęła. Podobno to samo złoto wykorzystano do utworzenia masonerii i iluminatów. Miejsce dziewiąte. Oficjalnie zakon iluminatów powstał w tysiąc siedemset siedemdziesiątym szóstym roku w Bawarii. Zakon miał szerzyć idee oświeceniowe, walczyć z zabobonami i nadużyciami władzy. Dziś podobno czci lucyferianizm, a ich okultystyczne praktyki pochodzą z Babilonu i starożytnego Egiptu. Miejsce ósme. Założycielem zakonu był Johann Adam Weishaupt, syn rabina i profesor prawa. Mówi się, że tak naprawdę był tylko pionkiem w rękach prawdziwych Illuminati, którzy nie chcieli się ujawniać. Historia tych prawdziwych założycieli sięga czasów antycznych, a nawet wcześniej. Miejsce siódme. Illuminati nie tylko rządzą zza kulis, przejęli rynek broni, media, systemy edukacji oraz bankowość. Formalnie można o nich usłyszeć jako tak zwanej grupie Bilderberga. Dzięki kontrolowanym upadkom rządów i militarnym przewrotom Illuminaci planują wprowadzenie nowego światowego ładu. Miejsce szóste. Patron Mozarta, Beethovena i Haydna był członkiem Illuminati. Wielu muzyków jest pod ich wpływem, a symbolikę organizacji znajdziemy w ich teledyskach. Wśród nich są między innymi Jay-Z, Rihanna, Lady Gaga, Kanye West czy Katy Perry. Miejsce piąte. Iluminatów oficjalnie rozwiązano w tysiąc siedemset osiemdziesiątym trzecim.
Mister Dycha, we're glad you finally shown up.
Wiedziałem, że w końcu mnie znajdziecie.
You really thought your actions would go unnoticed?
Myślałem, że nie zrozumiecie mojego seplenienia.
The message was clear to us from the very beginning.
To czego ode mnie chcecie?
We have tolerated you for far too long, Mister Dycha.
Dlaczego mnie po prostu nie zabijecie?
Kill you? Your punishment must be more severe.
Nic nie możecie mi zrobić.
Indeed, we cannot truly hurt you, but what if something happens to that little channel of yours?
Nie! Nie zrobicie tego!
Join us, and together we shall rule the internet.
Nasz rząd was powstrzyma.
No, we are your government.
Nie! Świat musi poznać prawdę!
You cannot handle the truth.
Nigdy nie przejdę na waszą stronę.
So be it. We'll find another.
Miejsce piąte. Oficjalnie Iluminatów rozwiązano w tysiąc siedemset osiemdziesiątym trzecim roku na podstawie bawarskiego edyktu zakazującego istnienia sekretnych organizacji. Weishaupt zmuszony był uciekać. Żyjąc w mieście Gotha napisał kilka książek, próbując wybielić oficjalną historię Illuminati.
The coup was far from finished.
Miejsce czwarte. Pierwszym symbolem Illuminati była tak zwana sowa Minerwy, a nie powszechnie znane oko opatrzności. Minerwa jest rzymską wersją Ateny, bogini mądrości. Sowa Minerwy jest też symbolem tych, którzy widzą, oczywiście symbolicznie, w ciemności.
Theatre violence.
Miejsce trzecie. Pod koniec osiemnastego wieku, na kilka lat po tym, gdy Illuminati zostali oficjalnie rozwiązani, wydano dwie książki, które oskarżały ich o zorganizowanie rewolucji i okresu terroru we Francji. Orleański książę, jeden z iluminatów, pozbawił rejon zboża, by wygłodzić lud i zwiększyć nastroje do buntu przeciw władzy. Miejsce drugie. Podobno to Illuminati odpowiedzialni są za zorganizowanie zamachów na World Trade Center. Zapowiedzi zniszczenia dwóch wież pojawiały się w różnych formatach już od lat siedemdziesiątych. Między innymi na kartach gry The Illuminati widzimy ilustracje przedstawiające zamach na Pentagon i upadek World Trade Center.
Feel the hand of history upon our shoulder.
Miejsce pierwsze. Pisarz David Icke odkrył, że za stworzenie Illuminatów odpowiada rasa tak zwanych reptylian. Są to zmiennokształtne jaszczury żyjące pod ziemią, które przybyły na Ziemię z kosmosu. Wielu czołowych polityków to po prostu gady w ludzkiej skórze. Zrobione. Jeśli chcesz poznać prawdę, dowiedzieć się o największych teoriach spiskowych, wejdź tutaj.